Dobrej lakierni szukam. Samochód se zarysowałem. Muszę go gdzieś wylakierować. Znajdę cię, choćbym całe Kaszuby miał w tym śniegu przejść. O, tam go pomaluję. Cześć, witajcie w kolejnym odcineczku na kanale Auto Aktywni. Dawno nie mieliśmy tak pięknej zimy na Kaszubach, dlatego postanowiłem dla was nakręcić materiał humorystyczny, w którym to złamię wszystkie zasady lakiernictwa i wylakieruję swoje drzwi od samochodu pod gołym niebem w minus 10 stopniach Celsjusza. Samo przygotowanie do lakierowania odbyło się również w iście zbójnickich warunkach, dlatego teraz zapraszam was na skrót i lecimy z lakierowaniem. Wyciągnę z kieszonki termometr, zobaczcie. Strzelę, ile mamy temperatury. Jak widzicie, na dworzu mamy minus 12 stopni w tym momencie. Kurde, z grudkami lodu to lepiej idzie nawet. Mam 800 na mokro, a te grudki lodu to robią za matpastę. Morsy morsują, to co? Ja na mokro nie wymatuję? Ale piszczy, chyba jeszcze trochę piachu z ulicy zostało. Te przełamania to lepiej rdzę wybierze. Kurde, muszę zasuwać, bo lód bierze. Tak zimno jest, że robota szybciej idzie. Kurczę, słuchajcie, mało wody mi się w wiaderku robi. A w plenerze jak mało wody w wiaderku się robi, to wiecie, co się wtedy czyni? O, no, ze śniegiem też pójdzie. No dobra, teraz żeby nie było za dużo rys, poprawimy szmatką na płyn do naczyń. Taka stara metoda podwórkowa. Kurde, jak to jest zamarznięte. Starannie tę pracę trzeba tu wykonać. Przecież to jest lakiernia podwórkowa, to jest lakiernia najwyższych lotów. Kurde, przez lód się nie mogę przebić.
Trzeba biegać, bo zimno jest. Dobra.
No.
Fajnie. Voila! Kurde, w pogodzie mówią, że za godzinę śnieg ma padać. Trzeba awaryjny dach zrobić. O! Jak śnieg zacznie padać, to postawimy dwóch uczniów, jednego z tej, tutaj, drugiego z tej, ale dopóki nie pada, zwijamy go. Czekaj.
Zawinął palec.
Dobra. Mamy to. Druga.
Jak w szpitalu.
Kurczę, ten palec się... Ale... Jak paruje, ty. Tak paruje, nie nadążam szybko odtłuszczać.
Ale one już są tam. Odtłuszczone są elegancko. Zmyte z soli są.
Kurde.
Tomek, co ty robisz?
Auto maluje, pod Biedronką mi zarysowali. To zaczynamy. Pamiętajcie, bardzo ważna rzecz. Przy tradycyjnym lakierowaniu czujność musi być wzmożona nadzwyczaj. A tutaj jeszcze dwa razy bardziej, bo oprócz tego, że musimy obserwować, jak się rozkłada cały lakier, to trzeba jeszcze obserwować, czy nie nadchodzi chmura śniegowa. Zimno jest, trzeba szybko malować. Tutaj tak jakby się nie żyło troszkę. Może ja lepiej nie dmucham tym zimnym powietrzem. Syfu zero? Silikonów zero? Kurwa, czyściej niż w komorze u nas. To co, przerwa na ciepłą herbatę, nie? Jedna warstewka odparowana, za chwilę widzimy się na drugiej. Na dwie, na bogato, na dworzu na pewno wyschnie.
Ach, idzie w tą stronę. Znowu na Wejherowo idzie. Muszę zrobić drobną kroplę, bo nie uleję go. Pierwsza 70 taka niepełna. Za chwilę śniegiem nie sypnie, damy drugą pełną zamkniętą. Nadal bezśmieciowo. Ile ta kabina ma przepływu? Zobacz, już nie ma. Zero.
Ty, a w którą stronę ta chmura poszła?
O, znowu nad Wejherowem czarne chmury się zebrały. Ci to mają wiecznie przerąbane tam. Sprawdzamy, czy już czas na drugą warstewkę. Ty, to jest suche. A, jakby ktoś pytał, czym lakierujemy. Lakier bezbarwny hit garażu 2020, mówię wam. Polskiej firmy w puszce więcej nie powiem. Nie chcieli się dorzucić na bułkę. Nie lokujemy. Nagrywaj szybko, póki nie cieknie. Pewnie się zastanawiacie, dlaczego zostawiłem te drzwi takie pogniecione. No bo na swoich samochodach się robi albo na odpierdziel, albo na odwrót. Ja zrobiłem na odwrót. Najpierw lakierkę, później zrobię blacharkę. No co? Koniec roboty, ja już mam skończone na dziś. Jeszcze 2 godziny, fajrant, jadę nim do domu. Ale zanim idziemy włączyć grzanie. Chodź, chodź. Ile komorę włączamy? 65? Wyostrz. Ja uruchomię kabiny. To jest kabina dwustrefowa. Pierwsza strefa, pierwszy bieg. O. Słyszycie? Pierwszy bieg. Drugi bieg. Tak samo tu. Pierwszy bieg. No.
To papierowe to dysze Venturiego. <laughs> A oświetlenie ekologiczne. <laughs>
Kurde, suchutkie. Szybciej niż w upalny dzień w komorze. Już 50 stopni. Masz to? Zobacz. Janusz, nie tak, to trzeba zapierdalać, bo ci ten klar zamarznie. Zobacz, od prawej do lewej, spust cały. Tu materiał musi wychodzić, chłopie. A swoją drogą, Janusz? Można, można. Mówiłeś, że bez komory to się nie da. Filtry specjalne, cyrkulacja, jakiś przepływ powietrza. Jeszcze zobaczysz, po tej robocie będziemy mieli tyle klientów, że bramę tu będziemy zamykać. Już ty bałwanie, ty.